Cześć, witam wszystkich. No i cóż, wiadomość dobra jest taka, że rozpoczęliśmy sklejanie A czterysta. Zła jest taka, że rzeczywiście jest to wielki model. Idzie to dość opornie, a poza tym to, co robimy, i tak nie będzie na końcu właściwie wcale widoczne. No więc e, trudno mi było się do tego przyłożyć, ale nie uprzedzajmy faktów. W każdym razie teraz możecie zobaczyć, jak to sklejanie przebiegało i oczywiście zapraszam Was na to bardzo serdecznie. Dobrze więc, tak, <laughs> pierwsze cięcie. Jakby tutaj tak krótko scharakteryzować tą budowę, no to cóż, bardzo wiele elementów, z których wielu nawet nie do końca, jakby to powiedzieć, wiele z nich nie, nawet nie musiałem do końca malować, bo i tak ich nie będzie w ogóle widać. Ale skleiłem je. Wiadomo, to jest konstrukcja wewnętrzna, która trzyma całość i lepiej, żeby to wszystko tam było. Najwięcej uwagi poświęciłem kokpitowi. No wiadomo, kokpitu też nie będzie jakoś bardzo widać, ale okna są dość spore, więc jednak coś widoczne będzie. No i tutaj oczywiście wiadomo, charakterystyczny element dla Airbusa, czyli drążki sterowe z mm, takimi joystickami właściwie po prawej i lewej stronie kokpitu. Pomalowałem całość takim szarym kolorem i detale pomalowałem na czarno, bo wszystko tutaj jest raczej takie dość symboliczne, powiedzmy sobie szczerze. Chyba sam producent przewidział, że nie będzie tutaj szczegółów można zanadto dostrzec. Jak widzicie, no tutaj nie było też tego malowania dużo, konsola środkowa głównie i panele boczne, ale oczywiście to nie wszystko.
Fotele pomalowałem na szaro. Wprawdzie tam oryginalnie miały być takie niebieskawe, ale brytyjskie, z tego co wiem, mają albo takie szare pokrowce, albo takie w ogóle szare pokrycie. No i w ten sposób właśnie zostały one pomalowane. Przynajmniej jakiś dodatkowy odcień koloru się pojawił. No i kiedy wszystko wyschło, ja to tam jeszcze potem zmatowiłem, przyszła pora na naniesienie kalkomanii. Akurat tej dużej nie widać za bardzo, ale nie ma to też i znaczenia, bo to jest po prostu osiem zielonych prostokątów nanoszonych naraz, jak widzicie teraz nawet zresztą momentami.
No i nakleiłem jej, naniosłem. I podobnie było z pozostałymi kalkomaniami, powiedzmy sobie szczerze, dość symbolicznymi. To się często zdarza u Revella, że kalki są takie symbolizujące trochę to, co ma być w danym miejscu. No ale tak jak już mówiłem tutaj kilkakrotnie, i tak niczego za bardzo widać nie będzie. No ale ponieważ jednak um, dodano to wszystko, no to przykleiłem. Zawsze tak robię, jak nie stosuję dodatków do modelu. No i tutaj jeszcze kalkomanie na rejon taki przepustnic i tak dalej. Wspomagam się markwitem, jak widzicie, tym oczywiście standardowym. Tych ekranów to chyba nawet więcej jest. Dziewięć, czy jakoś tak. I jeszcze zestaw dla Roadmastera, czyli mistrza załadunku, czy tam odpowiedzialnego za technika, technik ładunku, to się tak chyba nazywa po polsku. Trochę niebieskiego washa, bo te elementy mają taki niebieski odcień w oryginale. No i właściwie to jest na tyle. I teraz będzie, będzie co? Będą zdjęcia i będzie potem moje podsumowanie odcinka, jak zwykle to czynię.
I to jest już wszystko na dzień dzisiejszy. W przyszłym pewnie będziemy dalej kleić kadłub. Zobaczymy, jak to pójdzie. W każdym razie na razie dziękuję Wam za Waszą obecność tutaj. Zawsze bardzo mnie to dopinguje do pracy, to, że oglądacie moje filmy. Bardzo Wam dziękuję za wszystkie kciuki w górę, wszystkie lajki, wszystkie subskrypcje i wszystkie komentarze. Za wszelką pomoc, za wszelkie wsparcie. No i cóż, mam nadzieję, że zobaczymy się w przyszłym tygodniu. Dzięki, trzymajcie się. Cześć!